W zadaniu kolejnym mamy także do czynienia z ciągiem geometrycznym. Wiemy, że pierwszy wyraz tego ciągu to x, iloraz minus jeden. Szukamy sumy n wyrazów tego ciągu, gdy wiemy, że n to będzie liczba parzysta. No dobra, czyli na początek zapiszmy sobie wzór na S N i podstawmy te dane, które tutaj mamy. Czyli możemy zapisać, że S N to będzie, korzystamy z tego wzoru, ponieważ Q oczywiście jest różne od jednego, czyli mamy wyraz pierwszy, a więc x razy jeden odjąć q do potęgi n, czyli minus jeden do potęgi n, podzielić przez jeden odjąć q, czyli jeden odjąć minus jeden. No dobra, lecimy dalej, czyli mamy x razy. I teraz zwróćcie uwagę, że my co prawda nie wiemy, jaka liczba kryje się pod literą n, natomiast na pewno wiemy, że to będzie liczba parzysta. A jeżeli minus jeden podniesiemy do dowolnej liczby parzystej, to na pewno w wyniku otrzymamy wynik dodatni i tym wynikiem będzie jedynka. No minus jeden na przykład do potęgi drugiej to minus jeden razy minus jeden, czyli jeden minus jeden do czwartej, do szóstej, do ósmej i tak dalej. Tutaj zawsze pojawi się jedynka. Czyli mamy już pewność, że to na pewno będzie równe jeden. Mamy zatem jeden odjąć jeden przez, z tych dwóch minusów otrzymamy plus, czyli jeden plus jeden to będzie dwa, czyli obliczając dalej, to będzie x razy zero drugich, a zero podzielić przez dwa oczywiście da nam zero i x razy zero to będzie zero i to będzie właśnie ta szukana suma.